Stacje przeglądowe DICO, negatoskopy cyfrowe, zapewniają szybki i łatwy dostęp do cyfrowych obrazów medycznych w warunkach wysokiego stopnia aseptyczności sali operacyjnej. Podgląd obrazów medycznych na monitorze referencyjnym w istotny sposób wspomaga pracę chirurga w procesie przygotowania i w trakcie wykonywania zabiegu. Stacja DICO może być podłączona do szpitalnej sieci informatycznej. Badania diagnostyki obrazowej są pobierane z serwera i wyświetlane na medycznym monitorze referencyjnym. Zintegrowany z urządzeniem napęd C D D V D umożliwia wczytywanie obrazów z płyt, które obecnie są najczęściej używanymi nośnikami wyników badań przekazywanych pacjentowi po wykonaniu diagnostyki. Wyposażenie stacji w popularne złącza U S B pozwala na wprowadzanie danych medycznych z różnego rodzaju pamięci masowych, w tym powszechnie używanych pamięci pendrive. Stacja DICO wyposażona jest w zmywalną, przystosowaną do dezynfekcji medyczną klawiaturę podfoliową z touchpadem. Na życzenie, jako dodatkową opcję, oferujemy przystosowaną do dezynfekcji mysz komputerową wraz z półką mocowaną z boku klawiatury. Mocowanie klawiatury umożliwia regulację kąta nachylenia oraz jej złożenie, co ogranicza możliwość kolizji, na przykład przy transporcie pacjentów. Standardem w stacji DICO jest najwyższej jakości medyczny monitor referencyjny firmy EIZO. Ekran monitora chroniony jest hartowaną szybą z powłoką antyrefleksyjną, ośmiokrotnie redukującą niepożądane refleksy świetlne. Urządzenie oferowane jest w trzech wykonaniach. Zamocowanie stacji na statywie umożliwia jej używanie w bezpośrednim sąsiedztwie stołu operacyjnego. Stacja może być również montowana na ścianie, na przykład w gotowych, już użytkowanych salach operacyjnych. Kolejnym sposobem montażu stacji jest jej zabudowanie w ścianie. Jedynym elementem stacji ingerującym w przestrzeń sali operacyjnej jest wówczas klawiatura. Podstawową, a zarazem najczęściej wybieraną konfiguracją stacji jest stacja DICO jeden M z dwudziestojednocalowym monitorem referencyjnym. Bardzo często jest również zamawiana stacja DICO jeden M jeden B, czyli zintegrowana z negatoskopem do tradycyjnych błon rentgenowskich. Jest to wersja cyfrowo-analogowa. Połączenie odpowiednio regulowanego światła z zastosowaniem żaluzji zapewnia bardzo dobre warunki podglądu błon R T G.
Stacja DICO jeden M z wielkoformatowym czterdziestosiedmiocalowym monitorem referencyjnym pozwala na doskonały ogląd obrazu medycznego z perspektywy chirurga stojącego przy stole operacyjnym. Stacje DICO z monitorami wielkoformatowymi wyposażone są w gniazda wejściowe różnych sygnałów wizyjnych. Umożliwia to wyświetlenie sygnałów wideo z endoskopu, artroskopu czy kamery pola operacyjnego. Inne konfiguracje na życzenie klienta. Producentem stacji przeglądowych DICO jest firma Ultraviol z dwudziestoletnim stażem w zakresie projektowania i produkcji wyrobów medycznych. Wszystkie wyroby firmy spełniają medyczne normy bezpieczeństwa i kompatybilności elektromagnetycznej. Są zarejestrowane w Urzędzie Rejestracji Wyrobów Medycznych oraz w europejskiej bazie EUDAMED. Firma posiada medyczny system zarządzania jakością certyfikowany przez renomowaną jednostkę notyfikowaną TÜV Nord z Essen. Zapraszamy do współpracy.